Serdecznie witam wszystkich hodowców. Nazywam się Marek Stachowski i lotuję w oddziale Rawicz razem z moją małżonką Katarzyną Stachowską. Nagrywamy ten krótki filmik z takiego powodu, bo chcemy sprzedać wszystkie gołąbki po lotach. W tym roku na pierwszy lot wsadziliśmy 50 gołąbków, na ostatni 49, także loty odbyły się bez strat. Zdobyliśmy mistrzostwo oddziału w jednej kategorii i w drugiej. Sprzedajemy gołąbki z takiego powodu, bo mamy malutkie dziecko, na przyszły rok nie będziemy lotować. Gołąbki stare też wystawimy na aukcję, ale w późniejszym terminie. No, mamy gołąbków 46 do sprzedania, dwa gołąbki zostają. To były takie od kolegi. Rozpłód też zostaje. Co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Po lotach gołąbków 11 jest z kompletem konkursów, dużo tam z czterema konkursami. Także zaprezentujemy tu kilka takich podstawowych gołębi i później wystawimy te gołąbki do licytacji. Chciałem tu zaprezentować pierwszego gołąbka. Jest to najlepszy lotnik w okręgu prawdopodobnie by był. Niestety nie mieliśmy takiej kategorii o najlepszego lotnika w okręgu, ale ten gołąbek ma koeficjent 6,39 z trzech lotów. Był trzeci na oddział, trzeci i dziewiąty. No ale wyprzedzały go nasze inne gołąbki z naszej hodowli. Mógł być pierwszy, drugi, piąty albo szósty, tam nie pamiętam dokładnie. Jest to samiczka, 5 konkursów, jest ogólnie drugim lotnikiem oddziału w całości. Jej siostra chyba 12. lotnikiem, 7451 ma numer, ta ma 7427. Ojcem tej samiczki jest samczyk o numerze 1284, u nas wyhodowany z 13 roku. No już bardzo dużo dobrych gołąbków też wydał. A matka jest oryginalna samiczka od spółki Kostorz Żółkiewicz. Gołąbka, którego chciałem zaprezentować, jest to samczyk o numerze 7419. Zdobył m.in. drugi konkurs na oddział i siódmy konkurs na oddział. Jego siostra 7443 była szósta na oddział. Jest to z połączenia takiego białego gołąbka, którego kupiłem od kolegi Piotrka Winiarskiego. Razy samiczka z hodowli Olech. Bardzo dobre gołębie. Samiczki, jego matka jest po super lotnictwie tam u kolegów Olech. Także też bardzo warto było tego gołąbka kupić. Następny samczyk niebieski po super moim rozpłodowcu od kolegów Baranowskich. Też bardzo dobre gołębie wydaje, już kilka lotników z niego było. Też kolejny gołąbek, który ma 5 konkursów, 7401. Też tam czołowo dosyć siadał.
Z matką jego jest samiczka z mojej hodowli już wyhodowana, po moim takim jednym z najlepszych rozpłodowców 60-65. Tu tak patrząc na gołębnik, no to większość gołębi jest z takich kilku podstawowych gołębi, właśnie z tego baranowskiego z 65, z samicy od Morisa Mateusa oraz bez obrączek. Bardzo dobrze te gołębie latają. Jeszcze dodam, mam kilku synów po takim starym samczyku od Putmana z linii Ringloze, jego już nie mam niestety. Te gołąbki bardzo dobre, tutaj większość tych gołąbków jest właśnie z tych gołębi. Tutaj chciałem pokazać matkę tej najlepszej lotniczki 7427, która ma 6,39 koeficjent. Jest to samiczka oryginalna od księdza Jerzego Kostorza z 16 roku o numerze 9912. Już w każdym roku jakiś tam fajny gołąbek z niej wychodził. W tym roku pierwsze sparowanie z tym samczykiem 1284, no i rewelacja, dwie super samiczki wyszły. Niebieska z białym piórkiem tutaj. Piękna samiczka. Tutaj chciałem pokazać od razu ojca tej najlepszej lotniczki. Samczyk nakrapiany 1284 ma numer. To jest u mnie wyhodowany gołąbek. Jego brat super leciał przez kilka lat u kolegi Andrzeja i Marka Basów z oddziału Milicz. Bardzo dobre gołębie, tam dużo czołowych konkursów miał. Matka tego gołąbka też super lotowała jako młoda, później trafiła do rozpłodu. Babcia była na ogólnopolskiej wystawie, 3 razy pierwszy konkurs miała. Dziadek miał drugi, piąty konkurs. Tam w okręgu chyba miał piąte miejsce. Bardzo dobre gołębie też. Taki samczyk nakrapiany, nerwicy trochę. Właśnie ojciec tej samiczki 7427, najlepszy prawdopodobnie w okręgu, jakbyśmy mieli taką kategorię. Kolejną samiczkę, którą chciałem zaprezentować, jest to gołąbek Bosy, oryginalny gołąb od Morisa Mateusa, córka takiej wspaniałej samicy Dana, która miała 8 pierwszych konkursów. Taka podstawowa moja samica rozpłodowa. U mnie jest dużo gołębi, się sprawdza z niej i u kolegów również. Mam tutaj jej córki, wnuki już w rozpłodzie. No i w każdym pokoleniu się po kolei sprawdzają. Taka podstawa gołębnika i naprawdę bardzo dobra samiczka. Ona jest z 13 roku. Przepiękna samica. Tutaj chciałem zaprezentować jeszcze niebieską samiczkę o numerze 9335. Także gołąbek oryginalny ze spółki Kostorz Żółkiewicz. Bardzo dobra samica. W 2017 jej wnuk był najlepszym lotnikiem oddziału i był chyba trzecim lotnikiem okręgu. W tym roku 4 gołąbki wypuszczone.
Dwa mają po 5 konkursów, dwa mają po 4. Bardzo dobre gołębie. Za chwilkę pokażemy samczyka, z którym była sparowana, bo to też najwyższa półka. Ona jest, ojcem jej jest taki super rozpłodowiec od Kesa Busuły 370. Matka była od Rainera Putmana. Bardzo dobra samica, już dużo gołębi na lotowym, tą dorosłe gołębie też bardzo dobrze latają. Później zaprezentujemy jej syna, który w tym roku na 7 wkładań 7 konkursów miał i cały czas szpica na gołębniku. Samczyk o numerze 0268 70 56. On był lotowany u mnie jako młody. Dwa konkursy w dziesiątce miał, ogólnie miał 4. Był sparowany z tą samiczką 93 35. I właśnie to z tego sparowania wyszły te 4 gołąbki, 2 5 konkursów i 2 po 4 konkursy. Jest to brat złotego medalisty w kategorii młode F u księdza Jerzego Kostorza. Bardzo dobre gołębie. Przepiękny samczyk i bardzo dobre gołębie wydaje. W zeszłym roku też z dwóch ostatnich lotów jeden gołąbek, pierwszy syn właśnie po nim był. Następny gołąbek jest nakrapiany samczyk Belg o numerze 61 14 773. Jest to gołąbek, którego moja żona wylosowała na stoisku Green Play na wystawie ogólnopolskiej. Nie mamy do niego karty ani rodowodu, ale gołąbek bardzo dobrze wydaje. W zeszłym roku dwie super samiczki, w tym roku też dwa gołąbki po lotach. Tamte dwie samiczki jako roczne też zaliczyły ten 7 lotów. Też myślę, że będzie pociecha z niego na przyszłe lata. Piękny samczyk z Belgii. To kolejny samczyk, ojciec tego samczyka, którego wcześniej pokazywaliśmy, młodego, 19 końcówkę, co miał właśnie od Piotrka Winiarskiego z linii gołębi Ludo Klasens. No, biały, przepiękny samczyk, pięknie zbudowany. Niestety żadnego białego gołąbka nie wydał do lotów, ale jest nakrapiany białotek i nakrapiana samiczka, które też bardzo dobrze latały. Też myślę, że będą bardzo dobre gołębie z tego połączenia. On był sparowany z samiczką właśnie od kolegów Olech. Kolejny podstawowy gołąbek w naszym rozpłodzie, też oryginalny od księdza Jerzego Kostorza o numerze 6065. Już tyle lotników było z niego, że nie sposób zapamiętać wszystkich. W tym roku także z trzech gołąbków dwa skończyły na komplecie konkursów, jeden miał 3 chyba. W tym roku też jego wnuk, jako już dwuletni gołąb, pierwszy w oddziale z 300 usiadł. On też bardzo dobrze latał jako roczny gołąb, później trafił do rozpłodu. Mam tu też właśnie syna, córkę w rozpłodzie i już wnuki są też.
Przedstawiamy samczyka od kolegów Pawła Roberta Baranowskich. To wnuk złotej medalistki w C 775. Pokazywaliśmy jego syna przed chwilą, no praktycznie taki sam, z samej barwy, który 5 konkursów zrobił. Chciałem powiedzieć, że jeszcze u kolegi Maćka Kopczyńskiego wysłałem mu w zeszłym roku syna tego gołąbka i lotował nim z lotu okręgowego, tam ponad 400 km pod wiatr. Był u niego trzeci, na cały okręg był chyba piąty, już nie pamiętam tak dokładnie, ale też bardzo dobrze tam leciał u niego ten gołąbek, wnuk właśnie już tego gołąbka. Bardzo dobry. Tutaj jeszcze chciałem pokazać ostatniego samczyka, nie będziemy przedłużać. Jest to syn tego gołąbka od Rainera Putmana z linii Ringlose. Mam tutaj w rozpłodzie jedną siostrę pełną i trzech braci jeszcze pełnych i pół brata jednego. No i tam też bardzo dużo gołębi. Super się sprawdzają te gołębie. One zawsze już będą u nas w hodowli. Z pokolenia na pokolenie. Przepiękny niebieski samczyk. Tam wszystkie są niebieskie zresztą. Przeszliśmy do gołębnika lotowego, gołębi dorosłych. Jest tu kilka wdowców. Chciałem tu zaprezentować samczyka. To jest syn 9335 samiczki i samczyka 6052, którego już nie mam, nie żyje niestety. Jest to gołąbek o numerze 8001. W tym roku 7 wkładań, 7 konkursów, no 7 lotów tylko lecieliśmy. Bardzo dobre szpicowe konkursy. Siostra też z jednej 500, on pierwszy, siostra druga. Bardzo dobry gołąb. Na zakończenie chciałem powiedzieć, że gołąbki lotowe będą, dorosłe lotowe będą wystawione w późniejszym terminie. Teraz chcemy przekazać na aukcję 46 gołąbków po lotach. Zapraszamy do licytowania. Tak jak mówię, nie będziemy lotować, bo mamy małe dziecko. Ja pracuję za granicą, żona niestety no, nie poradzi sobie z tym wszystkim. Za dużo tych wszystkich gołąbków jest, będzie dbała tylko o rozpłód. I dorosłymi gołąbkami, tak jak wcześniej wspomniałem, nie będziemy lotować. Także w późniejszym terminie wystawimy jeszcze wszystkie gołąbki dorosłe, które przeszły tam loty w tym roku. Dziękuję za uwagę.